Kamil Goral, portal F P G dwadzieścia cztery kropka P L. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek ekonomicznego newslettera. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Gontarz, wicedyrektor w Biurze Ministra Infrastruktury oraz przewodniczący Ministerialnego Zespołu do Spraw Europejskiego Zielonego Ładu. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Transport, jedna z istotniejszych gałęzi polskiej gospodarki, no i Europejski Zielony Ład, czyli um, chyba taka obecnie idea fix, jeśli chodzi o instytucje unijne. Jak te dwie idee, jak te dwie koncepcje mają się do siebie?
E, transport jako jedna z gałęzi gospodarki jest jednym z elementów, e, które będą objęte Europejskim Zielonym Ładem. Należy tutaj podkreślić i odpowiedzieć na pytanie, czym jest w ogóle Europejski Zielony Ład. Jest to dosyć ambitny program, który zakłada, że Europa jako kontynent będzie pierwszym kontynentem neutralnym klimatycznie do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. To znaczy, że emisja gazów cieplarnianych będzie pochłaniana w ramach tutaj zasobów naturalnych i nie będziemy nic ponad to, co przyroda może pochłonąć albo co my możemy zmagazynować, nie będzie emitowane do atmosfery. Więc to jest bardzo ambitny i proekologiczny projekt, który swoją, swoją działalnością obejmuje wiele obszarów. Między innymi energetykę, z czym my mamy jako Polska dosyć duże wątpliwości, biorąc pod uwagę, w jaki sposób jest ułożony nasz miks energetyczny, ale także obejmuje transport. No i jeżeli chodzi o takie dane statystyczne, to transport w Unii Europejskiej odpowiada za jedną czwartą emisji gazów cieplarnianych. Jeżeli chodzi o Polskę, to ten współczynnik jest lepszy z tego względu, że tutaj w Polsce transport odpowiada za około piętnaście do szesnastu procent emisji, ale to oczywiście jest spowodowane tym, że mamy trochę...
Właśnie, z czego ta różnica wynika?
No właśnie to wynika z tego, że mamy troszeczkę inaczej ułożoną energetykę i pewne obszary, które na zachodzie Europy mają mniejszą emisję, u nas mają trochę większą, chociaż tu też trzeba podkreślić, że ten wzrost emisji z transportu w Polsce systematycznie wzrasta z tego względu, że więcej Polaków może sobie pozwolić na zakup samochodu. No i tutaj patrząc na tą emisję, jeżeli chodzi o transport, to dziewięćdziesiąt siedem procent z tejże emisji jest emitowana przez transport samochodowy, czy to transport cargo, czy to transport osobowy. Więc tak to wygląda, jeżeli byśmy mieli to określić liczbowo i wskazać wyzwania z tym związane.
Właśnie te wyzwania. Jakie te wyzwania są? No bo wspomnieliśmy już o tym, że transport, szczególnie ten transport cargo, odgrywa, odgrywa w polskiej gospodarce dużą rolę. Tutaj są pewne problemy związane z tak zwanym, tak zwanym, kładę na to nacisk, pakietem mobilności i pewnymi utrudnieniami, które, z którymi polskie firmy transportowe się spotykają. I czy właśnie pytanie, czy ten Europejski Zielony Ład nie będzie taką dodatkową barierą dla polskiego transportu, dla polskich firm transportowych, no bo żeby tę emisyjność ograniczać, to trzeba będzie prawdopodobnie wydać niemałe pieniądze.
Zgadzam się z panem redaktorem. Faktycznie Polska jest liderem, jeżeli chodzi o usługi spedycyjne, o transport cargo samochodowy. No i widzieliśmy tutaj pewne działania ze strony części państw Unii Europejskiej, które mogły ograniczyć konkurencyjność naszych przewoźników. No tutaj jest wspomniany przez pana redaktora pakiet mobilności, który miał pewne szczytne cele, bo chodziło o zapewnienie odpowiedniego, tak według unijnych urzędników, odpoczynku dla kierowców, a skończyłoby się na tym, że polscy przewoźnicy byliby po prostu mniej konkurencyjni w przewozie towarów w ramach wspólnego, jednolitego rynku. I tutaj też no, my diagnozujemy takie zagrożenie, że również pod szczytnymi hasłami walki z globalnym ociepleniem, zachowania neutralności klimatycznej, no będzie się dążyło do tego, żeby w sposób radykalny ograniczyć emisje w transporcie, także i w transporcie, na czym nasi przewoźnicy, nasi przedsiębiorcy mogą, mogą na tym ucierpieć. Ale tutaj także chciałbym podkreślić, że Europejski Zielony Ład jako idea to jest pomysł świeży. On został ogłoszony w grudniu zeszłego roku. W tym roku ten aspekt transportowy miał być doprecyzowany. Z tego, co, co wiemy jako Ministerstwo Infrastruktury, no szczegóły dotyczące celów Europejskiego Zielonego Ładu w obszarze transportu mają być podane do publicznej wiadomości w czwartym kwartale tego roku. Więc też nie chciałbym wybiegać i przestrzegać przed czymś, co jest jeszcze niedoprecyzowane. Nie wiemy, jakie będą postawione cele.
Patrząc na, na oś czasu, czyli w dwa tysiące trzydziestym roku, o ile mamy ograniczyć emisję, wiemy, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku transport powinien, emisja z transportu powinna być zredukowana o dziewięćdziesiąt procent. No ale to jest horyzont kilkudziesięcioletni, tak to nazwijmy. Więc na chwilę obecną po to powstał także zespół w Ministerstwie Infrastruktury, żeby tą tematykę monitorować i w razie czego reagować, tak żeby przy realizacji szczytnych celów związanych no, z niską emisyjnością i czystym powietrzem także zadbać o naszych przewoźników i przedsiębiorców.
Skupialiśmy się w naszej rozmowie na transporcie drogowym, samochodowym, ale jest jeszcze kolej i tutaj kolej powinna być chyba naszą e, mocną stroną.
No, powiem tak, mało osób w Polsce chyba sobie zdaje sprawę z tego, że Polska pod względem długości czynnych linii kolejowych jest trzecia w Unii Europejskiej. Jesteśmy za Francją i za Niemcami, a przed Włochami, Hiszpanią, czy chociażby, no teraz już nie w Unii Europejskiej, ale ojczyzną kolei, Wielką Brytanią. Więc mamy bardzo duży potencjał do tego, żeby duży tonaż towarów przenieść z dróg na drogi żelazne, na kolej. To samo się tyczy przewozów pasażerskich i od kilku lat obserwujemy systematyczny i dość duży wzrost zarówno udziału kolei w przewozie towarów, jak i udziału kolei w przewozie osób. No, podam panu taki przykład. W dwa tysiące piętnastym roku przewieźliśmy rocznie dwieście osiemdziesiąt milionów pasażerów w Polsce. W zeszłym roku było ich trzysta trzydzieści sześć milionów i to jest najlepszy wynik od dziewiętnastu lat. Więc to pokazuje, że Polacy, zarówno przedsiębiorcy, jak i jako pasażerowie wracają na kolej, chcą z niej korzystać i ten środek transportu staje się coraz bardziej konkurencyjny i coraz w większym stopniu wykorzystywany. Jeszcze powiem jedną rzecz, no, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o te kwestie klimatyczne. Kolej jako środek lokomocji jest najbardziej ekologicznym środkiem transportu. W przypadku przewozu osób to średnio przewiezienie jednej osoby w, na danym odcinku koleją powoduje o jedną trzecią mniejszą emisję niż przewiezienie tej samej osoby w tym samym odcinku niż transport samochodowy. Czyli ten ślad węglowy na kolei w porównaniu do transportu drogowego jest trzy razy mniejszy. Lepsze jeszcze wyniki są, jeżeli porównamy ślad węglowy w przypadku transportu samolotowego. Tutaj kolej jest osiem razy bardziej ekologiczna niż samolot, więc to pokazuje skalę, że warto na tą kolej inwestować, co też się systematycznie od kilku lat dzieje, ponieważ do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostaną zagospodarowane gigantyczne środki na modernizację kolei, na zakup taboru, na odbudowę dworców kolejowych chociażby, czy poprawę parametrów sieci kolejowych. Ta kwota to jest sto dziesięć miliardów do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a rząd cały czas pracuje nad kolejnymi programami, które mają sprawić, że kolej jako środek transportu będzie bardziej atrakcyjny. Wspomnę tylko o Kolei Plus, czyli połączenie z siecią kolejową tych miast, które ten dostęp do kolei utraciły, bądź go nigdy nie miały, czy chociażby ostatnio ogłoszony przez prezydenta Andrzeja Dudę program przystankowy, który ma sprawić, że będzie łatwiej wsiąść do pociągu, bo te przystanki będą bliżej albo zlokalizowane w takich miejscach, gdzie się pojawiają.
No właśnie, wspomniał Pan, mówi Pan o ważnych rzeczach, bo w ostatnich latach słyszeliśmy jeszcze za poprzednich w zasadzie rządów raczej o likwidacji połączeń kolejowych. Kolejowych. Można powiedzieć, że kolej była nacenzurowana. Mówiło się, że wożone w pociągach jest powietrze. Z tego, co Pan mówi, teraz okazuje się, że kolej może być wielką polską szansą na spełnienie w jakiejś części wymogów, wymogów unijnych. Ja mam jeszcze pytanie o gaz, mianowicie obok tych niskoemisyjnych źródeł energii wymienia się między innymi gaz. Wiemy, że P G N I G na przykład inwestuje w wodór. Czy bierzecie Państwo pod uwagę obok elektromobilności, która oczywiście tutaj ma chyba największe znaczenie, jeśli chodzi o niskoemisyjność, także zastosowanie różnych innowacyjnych technologii, w tym zastosowania wodoru?
Oczywiście. I powstało kilka inicjatyw i zostały one, są one prowadzone przez spółki nadzorowane przez Skarb Państwa. Wiem, że P K P Cargo podpisywał porozumienie w sprawie budowy prototypu lokomotywy napędzanej przez wodór. P K P Cargo jest przewoźnikiem towarowym, więc tam te koszty muszą być odpowiednio rozłożone. Podobnie powstały także pomysły realizowane przez, które są teraz realizowane przez P E S E czy F P S Cegielski, więc koncepcyjnie takie rozwiązania technologiczne są uwzględniane, jeżeli chodzi o kolej, i to się w pełni wpisuje także w założenia Europejskiego Zielonego Ładu oraz strategii na rzecz zrównoważonego rozwoju transportu do dwa tysiące trzydziestego roku, która została w zeszłym roku przyjęta i uchwalona. I to jest strategia rządowa opracowana w Ministerstwie Infrastruktury, która wskazuje pewne cele, które do dwa tysiące trzydziestego roku musimy spełnić. I tutaj jak najbardziej kładziemy duży nacisk na elektromobilność, na ograniczenie emisyjności w obszarze transportu, w tym także na innowacje, czyli to, o czym pan redaktor mówi, czyli poszukiwanie rozwiązań, które spowodują, że pojawią się na polskich torach bądź i na drogach pojazdy, które są napędzane wodorem. No tylko ta droga jest do tego długa. No to chodzi o opracowanie projektu, który będzie jeździł, który będzie miał wszelkie certyfikaty bezpieczeństwa, więc ta droga będzie, ta droga nie jest prosta, nie jest krótka, ale najważniejsze jest to, że my wskazujemy kierunek. Tak, chcemy do takich, takie działania są dla nas pożądane.
Panie dyrektorze, jeszcze kwestia, myślę, że też bardzo ważna z punktu widzenia infrastruktury transportowej, to znaczy projekt Trójmorza. Do tej pory mieliśmy głównie połączenia na linii wschód-zachód, teraz nie chcę powiedzieć, że priorytet, ale znaczenia nabierają to, te połączenia północ-południe. Czy w tym aspekcie, w ramach właśnie inicjatywy Trójmorza, tworzonych w ramach tej inicjatywy funduszy, przewidujecie Państwo jakieś inwestycje właśnie komunikacyjne, które wpisywałyby się też w ten koncept Europejskiego Zielonego Ładu?
Jak najbardziej. Zresztą, no powiem tutaj szczerze, w ostatnim czasie analizowaliśmy pod kątem skorzystania ze środków Funduszu Trójmorza potencjalne inwestycje infrastrukturalne, zarówno kolejowe, jak i drogowe. No, nie ukrywamy, że dla nas priorytetem, priorytetem rządu, priorytetem Ministerstwa Infrastruktury jest budowa tak zwanej Via Carpatii, czyli drogi zainicjowanej, pomysłu zainicjowanego przez świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, który jest realizowany, ponieważ no, wystarczy spojrzeć na plac budowy między Lublinem a Rzeszowem, tam się toczą roboty. Tam budujemy tą Via Carpatię, która docelowo ma właśnie połączyć północno-wschodnią część Polski i dalej idąc w kierunku państw nadbałtyckich z południem Europy. Więc ta Via Carpatia jest realizowana, jest to dla nas priorytet. Zabiegamy usilnie o to, żeby była wpisana w ramach tych korytarzy T E N T, które, które publikuje Komisja Europejska jako jeden z najważniejszych szlaków dla całej Unii Europejskiej. Ale to nie tylko to. Jest bardzo zaawansowany projekt budowy nowej linii kolejowej Podłęże-Piekiełko. To jest linia kolejowa, która pozwoli lepiej skomunikować południową Małopolskę, wychodząc od Krakowa, skrócić czas przejazdu oraz tym samym lepiej skomunikować kolejowo nasz kraj z południem Europy. Jest także zainicjowana inicjatywa budowy kolei dużych prędkości Warszawa-Budapeszt. Jest to efekt rozmów premiera Morawieckiego z premierem Viktorem Orbanem. I tutaj w ramach Grupy Wyszehradzkiej Pracujemy koncepcyjnie nad tym, żeby ta kolej dużych prędkości powstała i żeby można było za pomocą pociągu, wsiadając w pociąg, w przeciągu kilku godzin dojechać do Budapesztu. Po drodze przejeżdżając przez Czechy, Słowację, tak żeby to się w odpowiedni sposób skomunikować z tymi terenami. I no, ostatni aspekt, ale moim zdaniem bardzo ważny i co też widać jest duże, duże nasilenie działań w tym, w tym aspekcie, mianowicie chodzi o polskie porty, które są naszymi takimi perłami Bałtyku, które mają rekordowe wyniki, jeżeli chodzi o przeładunek, tylko był problem z tym, że nie były one odpowiednio skomunikowane. Mówiąc odpowiednio skomunikowane, mam na myśli albo komunikację drogową, ale przede wszystkim kolejową. Przygotowaliśmy projekt poprawy dostępności kolejowej do tych portów, tak żeby było łatwo przeładować towar ze statku na pociąg i dalej ten towar rozwieźć po całej Europie. I te projekty się toczą. To jest kilka miliardów złotych, które inwestujemy w poprawę dostępności kolejowej polskich portów. I mam nadzieję, że w perspektywie roku, dwóch, to już zobaczymy taki skokowy wzrost jakości, jeżeli chodzi o poprawę dostępności komunikacyjnej tychże portów. Więc to jest taki szereg działań, które się w to wpisują.
Panie dyrektorze, musimy już kończyć. Bardzo panu serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan dyrektor Tomasz Gontarz, szef zespołu ministerialnego w Ministerstwie Infrastruktury do spraw Europejskiego Zielonego Ładu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze.